Czy psychopatia może mieć coś wspólnego z miłością? Myślę, że może się wydawać, że taki zimny, wyrachowany, pozbawiony emocji, chętnie manipulujący psychopata jest raczej zaprzeczeniem postawy takiej prawdziwej, oddanej miłości, a jednak wydaje mi się, że dużo tutaj może zależeć od tego, jak będziemy definiować miłość. Nad zdefiniowaniem zjawiska miłości rozwinęła się spora i bardzo ciekawa dyskusja pod jednym z moich ostatnich materiałów o naszych naiwnych przekonaniach na temat miłości. Tam przedstawiałem Wam po raz któryś tak naprawdę teorię Ericha Fromma na temat miłości i chciałbym dzisiaj wrócić do tamtego odcinka, przytoczyć kilka komentarzy, odpowiedzieć na nie, ale na początku chciałbym otworzyć zagłębieniem się w takie pytanie, które padało już pod różnymi odcinkami, które akurat robiłem na temat psychopatii. Mianowicie było tam takie wspólne nasze zastanowienie nad tym, czy psychopata może kochać. I teraz chciałbym się przyjrzeć temu zjawisku, temu zagadnieniu właśnie w kontekście teorii Ericha Fromma, w kontekście jego spojrzenia i definicji miłości. Myślę, że możemy dojść tutaj do całkiem zaskakujących wniosków, a później kilka innych komentarzy związanych właśnie z teorią miłości, na które też spróbuję odpowiedzieć, spróbuję dodać coś jeszcze ciekawego. Jeśli jesteście zainteresowani, zostańcie ze mną. Erich Fromm to też jeden chyba z najczęściej cytowanych przeze mnie myślicieli, którego różne myśli, fragmenty książek, takie inspirujące cytaty wrzucam też na swoim profilu na Instagramie, Człowiek Absurdalny, i chciałbym Was też tam serdecznie zaprosić. Myślę, że wartościowe uzupełnienie tego, co dzieje się tutaj na kanale, takie, taka dawka codziennych inspiracji. Serdecznie zapraszam, a teraz do, do komentarzy spod tamtego odcinka. Czy psychopata może kochać? Czy jest zdolny do prawdziwej miłości? W materiałach, które przygotowywałem do tej pory na temat zjawiska miłości w oparciu właśnie o teorię Ericha Fromma, podkreślałem, że zdaniem tego niemieckiego filozofa i psychologa miłość nie sprowadza się absolutnie tylko i wyłącznie do, do uczuć, do uczucia, do bardzo silnych emocji, do takiego porywu serca, do bardzo dużych namiętności. Jego zdaniem to zdecydowanie bardziej, tego typu zachowania opisują zdecydowanie bardziej zakochanie. I zakochanie nie jest wcale tożsame z miłością, wręcz czasami stoi w kontrze do tej prawdziwej miłości, zdaniem filozofa, bo to ono w dużej mierze odpowiada za takie czasami nasze nierealistyczne oczekiwania, za nasze często naiwne poglądy na temat zjawiska miłości i płynące za nimi postawy, o tym więcej mówiłem chociażby w poprzednim odcinku. Fromm uważa, że miłość to przede wszystkim jest nasz wybór, nasz świadomy wybór i idąca za nim konsekwencja, że jest do, do zaistnienia miłości konieczna jest, jest praca i to nie jest absolutnie łatwa praca. Fromm określa zresztą miłość mianem sztuki, takiej sztuki trochę podchodzącej pod rzemiosło, która wymaga przede wszystkim uczenia się i rozwijania w tej dziedzinie. On uważa, że takie trzy czynniki niezbędne do niejako nauczenia się mistrzostwa w jakiejkolwiek jego zdaniem sztuce, ale szczególnie też w sztuce miłości, to jest dyscyplina, koncentracja i cierpliwość. I teraz jak tego typu ujęcie ma się do zjawiska psychopatii? W dużym skrócie, bo analizowałem już zjawisko tego, kim jest psychopata w kilku odcinkach, które robiłem właśnie o, o psychopatii. Przypomnę, że taka, to, to nie jest absolutnie termin zero-jedynkowy, że o osobowości psychopatycznej mówi się według takich najnowszych teorii, kiedy na pewnych skalach dana, dana jednostka ma bardzo wysokie poziomy pewnych zachowań, pewnych cech, które właśnie składają się na tą taką osobowość psychopatyczną i każdy z nas gdzieś tam na tych skalach się znajduje, może mieć mało jakby punktów albo właśnie bardzo, bardzo dużo. Ale teraz to, co, z czym dość dobrze się kojarzy, to co cechuje psychopatę, czyli na przykład generalnie duża kontrola nad emocjami, nieodczuwanie zbyt silnych tych emocji, nie, nie jakby dawanie się prowadzeniu tym, tym emocjom zbyt mocno. Do tego często takie właśnie wyrachowanie, pragmatyzm, bardzo duże skupienie na osiąganiu w taki zimny, wyrachowany sposób różnych swoich celów, choć no właśnie nie, nie kojarzy się to za bardzo z miłością, to teraz spogląda, spoglądając na to takie ujęcie, na ten model miłości jako pewnego rodzaju sztuki, rzemiosła, w którym można dążyć do pewnego mistrzostwa, wydaje się wcale aż tak mocno nie kłócić się z tym, że jeżeli ktoś, dajmy na to taka osoba o wysokim poziomie cech psychopatycznych, założyłaby sobie, że na przykład jej celem jest miłość do drugiego człowieka, no to teoretycznie nie powinna mieć zbyt wielu przeszkód do tego, żeby cierpliwie, konsekwentnie, w pełnej koncentracji jakby do tej, powiedzmy, miłości dążyć, tą sztukę miłości niejako rozwijać. Też zauważmy, że ten świadomy wybór, o którym mówi Fromm, tego, że będziemy kogoś kochać i później podążanie w tym kierunku, który sobie raz obierzemy, bardzo często utrudnia nam ta nasza bardzo silna emocjonalność, te przeróżne kryzysy, które przechodzimy, te różne trudne emocje, które czujemy po drodze. I teraz to jest pytanie, czy gdybyśmy tych emocji odczuwali dużo mniej, gdybyśmy chłodniej, bardziej kalkulująco mogli na to patrzeć po prostu jak na jakiś cel do wykonania, jak taka osoba teoretycznie psychopatyczna, to czy nie byłoby nam łatwiej kochać w takim ujęciu fromowskim? Fromm chociażby w swojej książce, do której nawiązywałem, o sztuce miłości, stwierdza, że miłość opiera się na takich, prawdziwa miłość opiera się na takich czterech fundamentach, czterech podstawowych zachowaniach. Jest to poznanie, troska, odpowiedzialność i poszanowanie. Ja już się kiedyś rozwijałem, ale teraz wracając do tego, jak w tego typu zachowaniach mógłby się odnajdywać taki klasyczny psychopata. No, z jednej strony kwestia takiego poznania i teoretycznie troski, takiego zajęcia się drugą osobą, wzięcia za nią odpowiedzialności w taki właśnie, znów to źle brzmi, chłodny i metodyczny sposób, ale z drugiej strony być może bardzo skuteczny, mogłoby właśnie całkiem nieźle znów wychodzić takiej osobie, która jest pragmatyczna i tak łatwo nie ulega temu rozproszeniu związanemu chociażby z tym silnym życiem emocjonalnym. Ale Co ciekawe, Fromm też podkreśla, że bardzo dużo ludzi generalnie ma, ma taką tendencję i ma duży problem z tym, z tym poszanowaniem, o którym wspomina jako, jako tym czwartym fundamencie. Oznacza ono między innymi to, że choć możemy mieć dobre intencje albo dobre założenia co do drugiej osoby, na przykład chcemy troszczyć się o nią, chcemy brać, pomagać jej brać odpowiedzialność za, za różne kwestie, chcemy się nią opiekować, dawać jak najwięcej z siebie, to jednak często możemy przekraczać te granice tego drugiego człowieka, niejako wiedzieć za niego lepiej, co dla niego jest teoretycznie dobre, a to jednak jest już uderzeniem w ten taki autentyzm i wartość życia drugiego człowieka i niestety wykrzywia ideę prawdziwej miłości. I teraz o, psycho, o psychopatach też często się mówi, często się podkreśla, że to są osoby, które no, mają skłonność do, do kłamstwa, do manipulacji, nie szanują różnych norm społecznych, nie odczuwają też za bardzo empatii, chociaż mogą bardzo dobrze, dobrze rozumieć i rozeznawać się w emocjach innych ludzi. I teraz wydaje mi się, że to może być potencjalnie największy problem dla takiego, powiedzmy, psychopaty o pięknych ideałach, takiego, który postanowił sobie, nie wiem, idealnie pokochać drugiego człowieka według założeń Fromma, to teraz te braki w tej sferze myślę, że bardzo łatwo mogłyby prowadzić do tego, że on używałby niejako tych złych narzędzi, nawet mając, powiedzmy, że dobre założenia, czyli najbardziej mogłoby na tym ucierpieć to poszanowanie, które zdaniem Fromma też jest kluczowym składnikiem tej prawdziwej miłości. Chyba że, no i tutaj trzeba by było przyjąć takie założenie, rozważając tą teorię, czy psychopata jest zdolny do takiej miłości, narzuciłby on sobie tak mocny kodeks moralny, ale znów trochę sam z siebie, którego przestrzegając jakby te, tego typu system wskazówek, wskazań, wartości, przykazań, że bardzo mocno dba o to, o to poszanowanie tej integralności drugiego człowieka, o ten, o tą jej indywidualność i pewnych granic nie przekracza, pewnych środków nie używa, choć on generalnie nie ma z tym problemu, bo na przykład nie czuje poczucia winy, które normalnie jest takim kontrolującym sumieniem yy, ludzi, którzy, którzy no tych cech psychopatycznych nie mają. Na sam koniec myślę, że gdyby taka konstrukcja, która teoretycznie jest możliwa, komuś się udała, to zaryzykuję stwierdzenie, że w świetle teorii Fromma to by była taka prawdziwie idealna miłość, bo ktoś wcale nie popychany jakimiś takimi silnymi emocjami, często egoistycznymi przez to pobudkami, tym takim uciekaniem od trudnych emocji, dążeniem do, do, do przyjemnych, gdyby ktoś wykonywał to właśnie bez tych wszystkich bez tych wszystkich emocjonalnych motywacji, no to można by mówić, że rzeczywiście to jest taka bardzo czysta, doskonała, bardzo czysta, doskonała, doskonała postawa. No ale to jest bardzo mocno teoretyczny konstrukt. Na sam koniec tego wątku, bo zaraz będzie jeszcze kilka komentarzy. Po każdym odcinku o psychopatach dostawałem też trochę wiadomości, maili od osób, które identyfikowały się jako psychopaci, jako osoby o wysokim poziomie cech psychopatycznych. Ja oczywiście tego absolutnie nigdy się nie bawię w rozstrzyganie, tego typu kwestii. Ale bardzo ciekawą wiadomość dostałem od jednej osoby, która opisywała swoją historię, jak twierdziła właśnie miłości do drugiej osoby, przy czym absolutnie uważała ona, że to nie jest podyktowane emocjonalnie, bo nie ma żadnych takich emocjonalnych pobudek wobec tego, tego drugiego człowieka, wobec swojej partnerki, ale jest tutaj w opisie tej osoby taka więź intelektualna. Ta druga osoba po prostu bardzo imponuje temu psychopacie intelektualnie i on, ceniąc tę osobę, szanując ją, właśnie stara się dbać o jej potrzeby, stara się dbać o nią, stara się jej okazywać miłość tak, jak on rozumie, że miłość powinna wyglądać. Myślę, że to jest ciekawy przykład, być może, oczywiście bardzo taki mało mamy informacji, ale ciekawy przykład tego, że być może to tak funkcjonuje i to w większej liczbie przypadków, niż byśmy sobie to uświadamiali. Oczywiście, że nie każdy będzie zdolny tworzyć i odbierać sztukę miłości, natomiast większość znakomicie się sprawdza w sztuce konsumpcji i rozmnażania. Myślę, że większość z nas się zgodzi, że tak generalnie wygląda niestety nasz obecny świat, chociaż myślę, że już od bardzo wielu lat, że dużo łatwiej jest bezrefleksyjnie właśnie przeżyć życie, konsumować, niejako przekazać dalej geny, bo, bo tak trochę jesteśmy przyzwyczajeni społecznie, tak nam się wydaje, że życie powinno wyglądać, zamiast zagłębić się w nie bardziej i spróbować z tego zbudować jakiegoś rodzaju sztukę, chociażby w tym obszarze miłości. Ale myślę, że to, co jest ciekawszym pytaniem, to czy, czy w ten sposób jakby nasza cywilizacja, nasze społeczeństwo, nasza kultura jest w jakiś sposób zaprogramowana, tak to nazwijmy, że nas uwarunkowuje na taki sposób właśnie jednak płytkiego raczej życia niż podążania w stronę takich głębszych jednak uczuć, głębszego rozwoju. I ja jestem absolutnie przeciwny takim, ta, takiej wizji, takim trochę poglądom, że jest jakaś, nie wiem, grupa ludzi, która pociąga za wszystkie sznurki i tak sobie postanowiła, że, że będzie trzymała tą całą resztę ludzkości w jakiejś takiej trochę ciemności i takim bezmyślnym konsumpcjonizmie. Wydaje mi się, że trochę jesteśmy ofiarami kultury, którą sami stworzyliśmy i która, i oczywiście kształtujemy ją już od wieków, i która sama pewne postawy nagradza, inne postawy niejako wyklucza, bo one nie są opłacalne dla niej pod kątem takiego ciągłego rozwijania się, nastawienia na, na gromadzenie, na, na ekspansywność i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie uważam, dlaczego, dlaczego tak się dzieje? Uważam, że gdyby człowiek zagłębił się rzeczywiście w miłość, zaczął tworzyć ze swojego życia taką tą sztukę miłości, zaczął budować satysfakcjonujące relacje, nawet nie tylko z tym jednym konkretnym człowiekiem, nie tylko ze swoją rodziną, ale po prostu z innymi ludźmi, bo przypominam, że zdaniem Fromma miłość to takie jest generalne nastawienie do środowiska, do świata, to bardzo mocno musiałby przedefiniować swoje uczestnictwo, chociażby w takim nowoczesnym społeczeństwie, w systemie, w systemie takim właśnie, gdzie no, dużo opiera się o reklamę, o marketing, o konsumowanie, o kupowanie. Mnóstwo dóbr i rzeczy, celów, za którymi podąża, nagle by, może nie, że straciło zupełnie wartość, ale okazałoby się na pewno nie tak niezbędnymi, jak nam się wydaje na co dzień, kiedy jednak jesteśmy tak mocno odizolowani od innych ludzi i Gdzieś tam szukamy trochę w tych różnych mirażach tego, że być może to, to rozwiąże ten nasz problem, załata jakąś pustkę, uczyni nas szczęśliwymi. Więc z punktu widzenia, o, przede wszystkim uważam, że rozwoju gospodarczego, no to nowoczesnej gospodarce dużo bardziej opłaca się, żebyśmy jednak byli takimi ludźmi, którzy cały czas biegają za tą fatą morganą, że jak kupią coś jeszcze, zarabią, zarobią na coś więcej, wskoczą na kolejny próg ekonomiczny, to, to ich wtedy uszczęśliwi, a nie szukali tego rozwiązania w tym, co, co tak naprawdę dużo bardziej zależy od takiego naszego ludzkiego zaangażowania, od naszych wyborów, od naszej pracy nad sobą, czyli takiej głębszej sztuce budowania relacji z innymi ludźmi. Czy ludzie nie nadają relacjom matrymonialnym za dużej wagi? Czytam ostatnio fascynującą książkę y, światowego autorytetu w dziedzinie terapii par, Jurga Williego, y, pod tytułem Terapia pary właśnie. Zresztą wrzucałem Wam już parę fragmentów na, na Instagramie właśnie tej pozycji. I on, jedno z takich bardzo mocnych zdań, które tam pada jeszcze na początku tej książki, to że nigdy ludzie nie przywiązywali tak dużej wagi do tego, żeby relacja ta małżeńska, ta relacja miłosna była tak satysfakcjonująca na tylu różnych polach i że jest to niestety też trochę pole minowe, że tak duży nacisk, tak dużą presję sobie na to kładziemy, bo teraz jeżeli relacja się okazuje niesatysfakcjonująca na którymkolwiek z tych pól, to nagle mamy takie poczucie, że, że to nie to, że to się nie uda, że tak to nie może funkcjonować. Oczywiście to też nie przekreśla, że można i należy mieć pewne oczekiwania od tego, że związek powinien wnosić dużo do naszego życia i pod tym względem powiem, że w tym komentarzu trochę w świetle słów Fromma czasami wręcz nie doceniamy, co nam może dawać relacja miłosna, ale myślę, że problematyczne jest takie nastawienie, o tym mówił Fromm i bardzo w takich już szczegółach praktycznych z sesji chociażby terapeutycznych z parami opisuje to właśnie Willi, że mamy bardzo dużo oczekiwań, że partner zaspokoi wszystkie nasze potrzeby, że rozwiąże przeróżne nasze lęki, że uzdrowi nas w tych obszarach, gdzie mamy jakieś, jakieś braki, jakieś deficyty, a to oczywiście tak nie powinno działać, bo to jest niestety prosta droga do rozczarowania. Miłość nie przetrwa, jeśli zabraknie przyjaźni i wzajemnego szacunku. Myślę, że różnice pomiędzy przyjaźnią a miłością to jest w ogóle temat na osobny materiał, do którego za jakiś czas podejdę, ale komentarz ten przypomniał mi bardzo ciekawe badanie, badanie Johna Gottmana, o którym można przeczytać na przykład w książce Malcolma Gladwella Błysk, potęga przeczucia. I to jest bardzo interesujące badanie przeprowadzone w latach osiemdziesiątych na bodajże trzech tysiącach par, więc zespół naukowców zapraszał pary i starał się na podstawie różnych czynników obserwacji tego, jak one ze sobą rozmawiają, jakie mają na przykład też mikroekspresje, jakie uczucia, emocje sobie okazują, szacować, które z tych par przetrwają następne piętnaście lat, a które się rozstaną. I okazało się, że naukowcy ci Odkryli metodę, dzięki której mogli z dziewięćdziesięciopięcioprocentową skutecznością po analizie takiej krótkiej, kilkunastominutowej konwersacji pary przewidywać, że te pary się rozstaną. I co ciekawe, takim najważniejszym czynnikiem, który odkryto, to jeżeli między dwojgiem ludzi występują jakiekolwiek przesłanki o y, uczuciu, o emocji pogardy, jaką sobie, y, jaką sobie oni pokazują wzajemnie. I to może być w słowach, w jakichś stwierdzeniach, może być nawet wyłapywane, mogło być wyłapywane nawet w mikroekspresjach. Jeżeli ta pogarda, to niejako ziarno pogardy już się zalęgnęło, to po prostu dziewięćdziesiąt pięć procent skuteczności w przewidywaniu, że ta, te pary, te związki nie przetrwają kolejnych piętnastu lat. Więc to jest bardzo ciekawe, jak, jak e, ważnym czynnikiem, warto to sobie uświadomić, jest oczywiście jeszcze problem, jak zdefiniować dokładnie, co już jest pogardą, no bo jakieś trudne emocje zawsze pojawiają się w związku, ale że jednak ta pogarda do drugiego człowieka, jeśli ją już odczuwamy, to niejako to jest prawdziwy zabójca prawdziwej miłości. Miłością można naprawić drugą osobę. Największa bzdura na ten temat. Oczywiście najpierw należałoby zdefiniować, co rozumiemy przez naprawienie drugiego człowieka, ale generalnie wiele opracowań, wiele teorii miłości stawia na to, Fromm tego również absolutnie nie wyklucza, że miłość, taka prawdziwa, ofiarowana miłość będzie czymś, co nas wzmacnia, co nam pomaga przejść przez różne trudności, pomaga nam się pozbierać, poskładać, uporać z różnymi naszymi lękami, demonami i tak dalej, i tak dalej. Ale po pierwsze, i trochę już o tym mówiłem przy okazji tej, tej cechy poszanowania, której zdaniem Fromma bardzo często brakuje, że w tych takich próbach naprawiania poprzez miłość, bo bardzo wiele ludzi niestety ma takie nastawienie, że, znaczy ma takie nastawienie wypływające z dobrych intencji, że ja Ci pomogę tą moją miłością, ja Cię kocham, więc chciałbym Cię w jakiś sposób uzdrowić, pomóc Ci tam, gdzie masz jakieś deficyty, gdzie przeżywasz jakieś problemy, ale właśnie przez ten taki brak poszanowania yy, tego drugiego człowieka, tych jego granic, możemy wchodzić w to takie niestety naprawianie go trochę na, na naszą modłę, na to, jaką my mamy wizję tego, jak chcielibyśmy tego człowieka poukładać i to niestety nie kończy się dobrze. W pewnym momencie bardzo często kończy się takim silnym sprzeciwem tego drugiego człowieka, który może nawet mu się poprawia w niektórych obszarach, ale on czuje, że zatraca tą swoją własną tożsamość, własną indywidualność i to prowadzi do, no, do wielu negatywnych konsekwencji. W książce, którą też przed chwilą wspominałem, Jurga Williego, Terapia par, on też bardzo ciekawie opisuje taką sytuację, że z jego obserwacji wynika, że kobiety bardzo często są jednak tą stroną, która częściej potrafi w jakimś stopniu jakby poświęcić siebie, poświęcać swój rozwój niejako dlatego, żeby rozwijał się związek, żeby rozwijał się ich partner i oddawać bardzo wiele swoich różnych zasobów na rzecz tego, tego wzrostu, tego rozwoju partnera. Ale on to opisuje jako też taką pewną pułapkę, jeżeli pary wchodzą w to, w to za mocno i na przykład partner opisuje takie sytuacje, często Często w pewnym momencie, w jakimś, na jakimś etapie swojego życia budzi się, że doszedł do pewnych miejsc, stał się jakimś człowiekiem, który teoretycznie zewnętrznie może być oceniany jako osoba, nie wiem, na przykład sukcesu albo osoba świetnie sobie radząca, ale okazuje się, że stał się człowiekiem, którym on wcale nie chciał się stać. On wcale początkowo, jakby on, on nie miał takich planów, takiego, takiego pomysłu, takiej wizji na siebie, ale tak bardzo też oddał się temu kształtowaniu, budowaniu, naprawianiu przez tego drugiego partnera, że no, odkrywa, że jest, że jest bardzo nieszczęśliwy, że związek go zmienił zupełnie nie w kierunku, w jakim on chciał się zmieniać. I to jest, po, polecam w ogóle naprawdę tą książkę, to jest taki układ, który działa Działa oczywiście w dwie strony, partnerzy nawzajem na siebie wpływają, stąd często tak toksyczne, błędne koła powstają w związkach, ale do tego może wrócę kiedy indziej. Nie boli Cię ręka od gestykulacji? Na koniec jeden taki komentarz z przymrużeniem oka, ale też poruszam ten wątek, bo często nawiązujecie do, do mojej ręki. Myślę, że ona już zaczyna trochę żyć własnym, własnym życiem, ale tak zupełnie poważnie, taka, taka ciekawostka, oczywiście jestem w stanie mówić bez ruszania ręką, czy, czy schować rękę, żeby jej nie było, chociaż akurat mi się to estetycznie podoba, kiedy coś w tym kadrze się trochę dzieje poza moją taką dość statyczną facjatą, która miałaby się pojawiać i tylko do Was przemawiać. Niemniej jednak muszę przyznać, łapię się na tym, chociażby kiedy robię online wykłady na przykład dla studentów, że też ruszam tą ręką, chociaż oni tego na przykład wcale nie widzą, bo oglądają prezentację. Dlaczego tak się dzieje? Zauważyłem, że mówiąc szczególnie szybko, no w internecie mówię trochę inaczej niż po prostu naturalnie, to bardzo pomaga mi łapanie pewnego rytmu i ta ręka trochę jak ta ręka dy- dyrygenta pomaga mi dyrygować samym sobą, utrzymywać pewne tempo wypowiedzi, robić gdzieś tam pauzy. Mam nadzieję, że to, tego się nieźle słucha, więc jeżeli odpowiada Wam mój sposób mówienia i mój głos, to ręka ma w tym bardzo duży udział. No czasami aż boli, jeżeli odcinek jest bardzo długi. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że udało się rozjaśnić kilka ciekawych wątków, jeszcze zajrzeć w nie głębiej. Jestem bardzo ciekaw Waszych przemyśleń, e, chociażby na temat tej mojej takiej trochę teorii bardziej filozoficznej, jak rozpatrywać psychopatę w świetle miłości opisywanej przez Ericha Fromma. Co Wy o tym myślicie? E, Jestem ciekaw, jakie są dziury w tej mojej teorii, w tym moim postrzeganiu lub też sposoby, jak można to dalej uzupełnić, więc serdecznie zachęcam do komentowania. Do zjawiska miłości, jak i psychopatii myślę, że będziemy wracać jeszcze nie raz, więc też serdecznie zapraszam na Instagram, Człowiek Absurdalny, po więcej inspiracji. Do kilku tutaj nawiązywałem, więc też e, można lepiej się orientować, jeżeli ktoś też obserwuje mnie tam. Zachęcam do subskrybowania, jeśli ktoś jest tutaj po raz pierwszy albo któryś jeszcze tego nie robił, a chciałby wracać częściej i <laughs> widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.